Z naszej perspektywy, czy rząd będzie taki czy inny w Niemczech, no to my musimy dalej robić swoje i to nie podlega żadnej dyskusji. Tak samo w Ameryce. Tutaj stanowisko Polski jest jasne i cieszę się, że większość partii politycznych i stronnictw uznaje to stanowisko, że trzeba zapewnić Ukrainie niepodległość, a Polsce jak najdłuższą granicę polsko-ukraińską, a nie rosyjską i to jest jasne. Jednocześnie nie możemy być miękcy w stosunkach polsko-ukraińskich, domagać się kwestii ekshumacji na Wołyniu, domagać się tego, żeby Ukraińcy podchodzili do naszych interesów z większym zrozumieniem, również tych rolniczych, również w innych obszarach, bo rzeczywiście w tym zakresie uważam, że za mało od strony ukraińskiej wymagaliśmy. Natomiast też uważajmy, żeby nie stać się takim kozłem ofiarnym, bo w tej chwili zaczynamy trochę pełnić taką rolę dla Niemiec bardzo wygodną. To znaczy Niemcy, którzy wcale nie chcą Ukrainie w NATO czy w Unii Europejskiej, wykorzystują nasze różnice z Ukrainą do tego, żebyśmy mówili trochę to, co, na czym Niemcom zależy i być może Polska tutaj też ma swoje racje w tym, żeby to podkreślać, ale moim zdaniem to powinno być troszeczkę ciszej, a bardziej jednoznacznie w rozmowach z ukraińską stroną, wymagać krok po kroku, czego my od nich chcemy i co wtedy od nas dostaną, jeżeli to będą realizować, a nie na zasadzie trochę takiej zabawy medialnej, bo to nie do końca jest poważna polityka dyplomatyczna.